Ja nie mogę, co się dzieje? O nie! Nie! Siemanko ziomeczki, posterunkowy Matełko, Unranked się kłania z tej strony. Dzisiejszy dzień z życia Unrankeda będziemy obchodzić na mapie Nuke. Co jak co, witam w pierwszej oficjalnie rundzie. Fajnie oczywiście pooglądać jakieś emocjonujące odcinki, ale jednak ranga się sama nie wbije, tak? Musi być to odhaczone, więc słuchajcie, w tym momencie no musi być też taki typowy, że tak powiem, turniejowy, bo ja mam Unrankeda i w końcu chciałbym nagrać dla was meczyk, w którym będzie widoczna moja ranga, a to jest ogólnie mapka, na której ostatnio przegrałem 16-0 i to jeszcze na odcinku. <gasps> No nie znam tej mapki zbytnio. No tak właśnie wygląda pierwsza runda, nie polecam. Słuchajcie, youtuber powinien być bardzo optymistyczny, ale ja wam powiem tak optymistycznie, że nienawidzę tej mapy i boję się, że znowu będzie tak jak ostatnio, czyli 16-0 w meczu. Adin. O właśnie, może ja będę po rosyjsku rozmawiał. Tam jest więcej ludzi. O, teraz skoczyłem jak pro player, prawda? Wszyscy już mnie usłyszeli. Oho. Wchodzi Michael, robi się niebezpiecznie. Dobra. Tu. No i git. Ej, nie wiem czemu nie mam MVP, ale jest naprawdę fajnie. A wy słuchajcie, bo oczywiście ja jako szlachetny youtuber, <laughs> który nie patrzy na wyświetlenia, chciałbym was w tym momencie poprosić o łapki w górę. Także możecie zostawić łapkę w górę. To już nie chodzi o to, żeby ten filmik miał dużo wyświetleń, bo znając życie, to generalnie YouTube ostatnio mnie tak lubi, że demonetyzuje mi każdy filmik z CS-a, czyli uważa, że CS jest bardzo groźny na moim kanale. Tak uważa. Oczywiście potem, gdy ja poproszę ich, żeby mi dokładnie drugi raz sprawdzili ten filmik, okazuje się, że wszystko było dobrze, tylko błąd, nie? Dobra, najsik. Ten skubany. Ej, naprawdę, tutaj grają jakieś smerfy i ze smerfami się fajnie gra, jeśli rzeczywiście oni trolują, tak jak w tym momencie. Ojejku, jeszcze straciłem HP. Ale jeśli przegrywamy, no to takie smerfy zaczynają grać na poważnie, nie? Kurde. Tam dwóch ich siedziało. Ale też może być coś takiego, że to jest po prostu cheater. Nie muszą być tu akcje, które będą podejrzane, żebym ja świadczył, myślał, że to będzie cheater. Dlaczego? Ponieważ nie mam konta Prime. Pomyślałem, że dobrą sprawą i dosyć nawet oryginalną sprawą byłoby to, żebym z wami pisał normalnie tak jak, nie wiem, na Messengerze się pisze, to będę z wami pisał w komentarzach. Także możecie napisać, co tam u was, może coś ciekawego ostatnio się wydarzyło. Ja wam będę odpisywał. Serio, piszcie takie rzeczy. Dobra, tutaj za chwilę coś się będzie działo, tak podejrzewam. Ja skracam troszeczkę niebezpiecznie. Ojejku. Nie wiem, czemu go nie zabiłem, ale tak to właśnie jest, jak się ma przerwę od CS-a i jest już jedna wymówka. <laughs> No. Oh yeah, dobra. Słuchajcie, lecimy teraz z pełną pompą, dosłownie i w przenośni. Nie wiem, czy to jakiś raszyk, czy coś, tak naprawdę nawet sam nie wiem. <laughs> Co mógłbym zraszować, a co nie. Tutaj oczywiście jest jakieś zeusowe. A za chwilę akcje pewnie będą. Oczywiście.
No i git, dobra, jeden kill jest. Ktoś powinien w tym momencie... Oj, on tam dostał. Na pewno tego meczyku nie wyobrażałem sobie tak, że gościu będzie miał -1 kill. Tutaj widać, że ludzie bardzo grają, no dla jaj po prostu, nie? Tutaj za chwilę stąd ktoś wyjdzie. Pewnie specjalnie rzucił tego smoka, żeby się ustawić gdzieś z Zeusem. Nie wiem, czy ja mam teraz czekać, aż ten smoke zejdzie, czy o co chodzi. Ja nie mogę. Dobra, jest. 3 kile i ostatni. Gdzie będzie ostatni? Dobra. Dobra, jest. 4K zrobiłem. No dobra, i w sumie StatTrak już się podwyższył o całe 6 kili. Bardzo fajnie, oby więcej takich rund. Ja się cieszę, bo zrobiłem 4 kile. No tylko robiłem te kile na gości, którzy bez... No widzicie, na jakie gości robiłem, którzy nawet do mnie nie strzelają, nie? Ale nie powiem, bo te full auto moje jest bardzo słabe. Nie wiem, co to jakieś smer... <gasps> Czemu to tak się dzieje? Czemu nikt nie podał info? Przecież tam był gościu. Elo, bot Wiesław. W każdy zakamarek trzeba się patrzeć, bo tutaj zobaczcie, cały czas ludzie z Zeusem. Miałem trochę opóźnienie na respie, bo kamerka mi się wyłączyła, ale mam nadzieję, że uda się kogoś ugrać. Ja nie mogę, co się dzieje? O nie! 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 <laughs> Wiadomo, ja nie gram jak Gold 4, ale wiem, że te rangi są Goldy 4 i teraz jakim cudem im udaje się robić takie fragi z Zeusami kosą na Goldy 4, którzy teoretycznie już coś tam powinni ogarniać tego CS-a, nie? Ja nie mogę, co tu się w ogóle dzieje? Dobra. Nie wiem, o co chodzi, serio. Tutaj ludzie się kosą zabijają. Umówiliśmy się, że gramy tylko Zeusem. Wszyscy Zeusami grają. Okej, cały mecz w takim razie <laughs> Zeusami gramy. Okej. Kurde. Halo. <laughs> Co się dzieje na tym meczu? <laughs> Przecież to jest normalny turniejowy. To jest normalny turniejowy. Ale no, ja bym chciał na przykład wbić dobrą rangę, a w tym momencie właśnie przegrywamy rundę. Nie? Także no. Szczerze to nie wiem, czy też będę się bawił w tą gierkę i z Zeusem samym walczył, czy po prostu normalnie będę strzelał. Bo ja bym chciał jednak, wiecie, zrobić na odcinku troszeczkę killi. Możecie napisać, co wy byście robili na moim miejscu.
Dobra. Tutaj gościu gra normalnie. Gramy normalnie, mordo. Moja AWP oczywiście chciał mnie zabić. Nie ma noży, mordo. Ja gram normalnie. Wiem, że oni pewnie teraz mnie będą wyzywać, ale to jest matchmaking, tak? Gdyby... <laughs> Dobra, zagrajmy w ich grę, bo widzę, że mnie zaczynają denerwują mnie tacy. Zobaczcie, tutaj jest gościu. No patrzcie, czy to jest normalny matchmaking? No dobra, nie zabijaj mnie, gościu. Dobra, widzę. Dobra, jeden z najdziwniejszych meczy, jaki grałem przy okazji. I co, teraz? Teraz pojedynek na kosy. Tak po prostu. Pojedynek na kosy. <laughs> Patrzcie, co się dzieje. I to jest normalny turniejowy. <laughs> Ja. Dobra, halo, o nie. Ej, dobrzy są. Skubańce. Skubańce. Aj, nic nie zrobiłem. Ale skubańcy dobrzy są. Widać, że to są wyższe rangi, bo zobaczcie, że ja jako słaby gracz zaflaszowali mnie. <laughs> O, dobra, on tak zrobił, no to teraz my normalnie gramy, tak? Serio, aż nie wiem, co tutaj mam komentować, bo jestem zmieszany, bo nie wiem, czy ja mam grać normalnie kosą i tak dalej, ale ja z drugiej strony chciałem troszeczkę postrzelać, nie? Bo na odcinku nie wiem, czy to jest jakieś ciekawe, żeby grać cały czas kosą. Dobra. Normalnie gramy, słuchajcie, żeby nie było, ale fajnie, znowu otwieram. Jestem ciekaw, jakie to są rangi, bo jeśli właśnie gramy na smurfów, bo tam w przeciwnej drużynie to raczej wszyscy są smurfami. Jeśli gramy na smurfów, a ja prawdopodobnie gram, myślę, że z jakimiś goldami 4, kałachami, no to ci smurfowie naprawdę są dobrzy. Były takie rundy, że grałem naprawdę w 100% na serio. Znaczy wiadomo, też długa przerwa i tak dalej i oni potrafili mnie zabić. Znaczy potrafią zabić Golda 4 z kosy i tak dalej, nie? Albo z Zeusa. No zobaczcie, co się dzieje, nie? No, serio to są dobrzy gracze. Ale widzę, że gramy już normalnie. I ciekawe, oby tylko oni nie zaczęli strzelać. Tutaj asysta oczywiście. Dobra, raczej to jest pewne, że i tak wygramy ten meczek, dlatego ja dzisiaj, znaczy teraz tą rundę będę grał normalnie z Zeusem. Napisałem im, że tą rundę będę grał z Zeusem i widzę, że oni pomimo tego, że tutaj my się strzelamy, to jak widzicie, oni się nie strzelają, nie?
It's hard to breathe, but that's alright.
O nie, kurde, akurat mi się Ale nie, no jest git, jestem naprawdę zadowolony. W sensie, no nie zrobiłem tutaj jakoś super dużo killi, rekordu. Ale jakiś tytuł na pewno na film <laughs> z tego da się zrobić. Na przykład, nie wiem, 10 killi z Zeusa w tym meczu. Patrzcie, co teraz robię. <laughs> Ale gościu też miał chyba broń za sobą wyciągniętą. Także wydaje mi się, że ten... Chociaż to chyba był ten właśnie gościu, który wszystkich wyzywał, że nie grają z Zeusa. Oj, oj, oni teraz też się strzelają.
O kurde. 1 na 1. Czy to będzie ostatnia runda, czy zagramy jeszcze sobie ostatnią? Gościu z autoszmatą oczywiście siedzi. Bo słyszałem o takich drużynach, które grają cały czas z kosy i z Zeusa, a potem na koniec robią comeback. Teraz mi się kamerka wyłączyła. A potem na koniec robią comeback i ten mecz comebackują i remisują. <laughs> Ten gościu chyba chciał się strzelać, więc dostał to, co chciał. Uuu, w tym momencie nie ma kamerki, ale chciałem tylko zobaczyć, jakie to są właśnie rangi. Także podsumowując, w tym momencie mnie już nie widzicie, ale jest to kolejny mecz, w którym otwieram i kolejny mecz wygrany. Bardzo mnie to cieszy. Chciałbym zobaczyć właśnie, jakie rangi graliśmy. Boję się, że teraz one będą zaniżone, znaczy zawyżone troszeczkę, bo jednak... No już są kałachy. Nie wiem, zobaczymy. W takim razie bardzo dziękuję za dzisiaj. Napiszcie, co tam u was słychać. Do zobaczenia, widzimy się już niedługo. Hejka!